TANGIT Uni-Lock. TANGIT Uni-Lock to nowoczesny środek do uszczelniania gwintów. Jest to specjalnie przetworzona poliamidowa nić uszczelniająca, która łączy zalety używanych dotąd pakuł i taśmy teflonowej. Przy tym nie posiada ich wad. TANGIT Uni-Lock można stosować w instalacjach gazowych z wodą pitną, gorącą, wodą pod ciśnieniem i kanalizacji ściekowej, podczas gdy używanie pakuł w instalacjach z wodą pitną jest niedopuszczalne. TANGIT Uni-Lock umożliwia dokonywanie poprawek, zaś w przypadku taśmy teflonowej jest to niemożliwe. W celu polepszenia przyczepności należy oczyścić gwint i zarysować górne krawędzie jego zwojów. Następnie nawinąć TANGIT Uni-Lock zgodnie z kierunkiem gwintu. Zaleca się stosowanie tak zwanej techniki krzyżowej. Z tyłu opakowania TANGIT Uni-Lock znajduje się tabela doboru ilości zwojów nici w zależności od średnicy rury. Opakowanie jest wyposażone w bardzo funkcjonalny przecinak ułatwiający zakończenie czynności nawijania. Dokonane według powyższych wskazówek połączenie można bez problemu skorygować aż do czterdziestu pięciu stopni oraz bardzo łatwo zdemontować nawet po długim użytkowaniu. TANGIT Uni-Lock uszczelnia natychmiast po wykonaniu połączenia. TANGIT Uni-Lock może być stosowany również do uszczelniania połączeń rur z tworzyw sztucznych. TANGIT Uni-Lock jest obojętny chemicznie, a jego wytrzymałość termiczna wynosi od minus dwudziestu do plus stu trzydziestu stopni Celsjusza. Można go stosować we wszystkich instalacjach wodnych i gazowych. TANGIT Uni-Lock.